Cześć, z tej strony Patryka. Dzisiaj zrobimy sobie skromniutki filmik, mm, bardzo króciutki, dwie saszetki mm, kart. No i nie będziemy przedłużać, bo niech będzie filmik jak najkrótszy. No i otwieramy. Mamy tak, mm, yy, Gonzalo Castro z Bayern Leverkusen, Diego Godin z, u, jak się widać, z, yy, z Atletico Madryt. Mamy Andresa Iniestę z Barcelony i mamy logo a, a, Monaco mm, z Francji, klub. Mamy Mastera Monaco João Moutinho i mamy druga, drugą moją kartę Ila Decima Real Madryt. Fajnie, fajnie, bo to też jest dobra karta, cieszę się bardzo. Yy, Ila Decima, zaraz wam pokażę tą drugą kartę. Yy, tą drugą kartę. No i druga saszetka. No i tak, jeszcze mam taką, taką. Mam dwie karty Ila Decima. Fajnie. No i dobra, druga saszetka. Bazówka. Balta, Sanogo, Fernandinho, ee, da, nie wiem, <laughs> tutaj pokazuje, że Fernand, aha, Fernando, przepraszam, e, Douglas Costa i mamy eksperta Gerarda i Rising Stara z Monaco. No tak, filmik jest nie, nie za długi, nie za krótki. No ja się z wami żegnam. Najlepsza karta to Ila Decima w tej, w tym unboxingu. No to cześć.